Witam Państwa w poniedziałek 11 września 2023 roku. Zdrowie to stan pełnego fizycznego, umysłowego i społecznego dobrostanu, a nie tylko całkowity brak choroby czy niepełnosprawności. Jest uznawane za wartość społeczną i podlega szczególnej ochronie. Szczególnej ochronie. Zapraszam na program Ekovision TV. W miniony weekend w Opolu odbył się Kongres Historii i Kultury Lekarskiej zorganizowany przez Naczelną Radę Lekarską.
W trakcie trwania kongresu lekarze artyści zaprezentowali swoją pozazawodową działalność. Odbyły się spotkania Komisji Kultury Okręgowych Izb Lekarskich, podczas których dyskutowano o kondycji działań kulturalnych środowiska lekarskiego. Jednocześnie trwał plener malarski oraz spotkania literatów i redaktorów biuletynów lekarskich. Nie zabrakło wystaw fotograficznych i koncertów muzycznych zespołów składających się z muzykujących lekarzy. Punktem kulminacyjnym spotkania był uroczysty koncert chórów działających przy izbach lekarskich w całej Polsce.
22 Dni Niepełnosprawnych zgromadziły mieszkańców miasta, na których czekało wiele atrakcji, w tym Marsz po zdrowie i konkurs kulinarny.
Cały czas jesteśmy otwarci, zaangażowani w to, żeby naszym mieszkańcom z niepełnosprawnościami, różnymi potrzebami żyło się łatwiej, przyjemniej w Opolu. A to takie spotkanie w ramach festiwalu, który jest tutaj w tej chwili, to jest taka okazja do szerszego podyskutowania o tym, co jeszcze zrobić, jaka w ogóle jest sytuacja osób z niepełnosprawnościami w Opolu. Więc co roku świętujemy, radujemy się, a przy okazji rozmawiamy o ważnych sprawach.
Mamy 30 uczestników, którzy przyjeżdżają do nas z całego powiatu opolskiego ziemskiego i podzieleni są na 6 grup, po 5 osób. Każda grupa codziennie wykonuje albo półprodukty do konkretnego produktu, albo od początku do końca cały produkt. I mamy osoby, które potrafią i szydełkować, i obszywać. Staramy się znaleźć talenty i mocne strony naszych uczestników, tak aby każdy mógł robić to, co potrafi i w czym czuje się mocny, bo to też wpływa na dowartościowanie i poczucie własnej wartości naszych uczestników.
Opolski Pegaz wrócił na plac teatralny. 7 września odbyła się długo oczekiwana uroczysta odsłona ukochanej przez Opolan rzeźby Mariana Nowaka.
Rzeźba uległa zniszczeniu i przez wiele lat była poddawana zabiegom konserwatorskim wykonanym przez syna artysty Pawła Nowaka. Ubiegły piątek została oficjalnie przywitana przez władze miasta i licznie zebranych mieszkańców Opola na placu teatralnym.
To jest piękna, dynamiczna rzeźba wykonana w bardzo trudnej i w bardzo nietypowej technice, bo Marian Nowak był w ogóle niesamowitym rzeźbiarzem, bo on głównie tworzył w metalu. To jest bardzo trudne. Ten metal poddawał mu się tak niesamowicie, jakby to była kartka papieru. To była wielka umiejętność, na pewno w dużej części wyniesiona z warsztatu ojca. Ojciec Mariana Nowaka, Władysław Nowak, był kowalem. Założył pierwszą po wojnie w Opolu kuźnię. Ona się znajdowała w samym centrum miasta przy ulicy Krawieckiej. Marian Nowak pomagał mu w tej kuźni, ale też uzyskał fantastyczne umiejętności warsztatowe.
Krajobraz na placu teatralnym powrócił do dawnej świetności. Miejmy nadzieję, że i inne słynne dzieła Mariana Nowaka, na przykład Orzeł sprzed siedziby Państwowej Straży Pożarnej, odzyskają należne im miejsce.
W ramach obchodów setnej rocznicy powołania pierwszej dzielnicy Związku Polaków w Niemczech historyczka Urszula Zajączkowska oprowadziła Opolan ulicami miasta, śladami przedwojennej obecności tej organizacji.
Spacer był okazją, by przypomnieć czasy i działalność osób, które starały się kultywować polskość. Prowadził ulicą Sądową i Książąt Opolskich, gdzie mieściła się siedziba Związku Polaków w Niemczech, poprzez inne miejsca, które służyły Polakom w przedwojennym Opolu, takie jak Bank Rolników, Polski Kościół na Placu Sebastiana czy redakcja i drukarnia Nowin Codziennych. Na Wzgórzu Uniwersyteckim pochowano wybitnego działacza mniejszości polskiej w Niemczech Edmunda Osmańczyka.
W Opolskiej Katedrze zorganizowano dzień otwarty, podczas którego Opolanie mogli zapoznać się z efektami badań archeologicznych.
To, co można dzisiaj zobaczyć w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa, to rzeczywiście to jest ten najciekawszy element architektury, całe prezbiterium, nawy boczne, klatka schodowa, zakrystia, służki, filary arkady tęczowej, filary nawy bocznej. To są te nasze odkrycia z całego roku i chcemy się tym pochwalić, ponieważ najprawdopodobniej zostanie to wszystko zasypane, więc dzisiaj jest ta możliwość, żeby zaprosić tutaj gości, jest wyjątkowy dzień. Co nas zaskoczyło? Zaskoczyło nas to, że tak naprawdę nie ma pochówków regularnych na całej powierzchni. Są one w wydzielonych miejscach i te wydzielone miejsca są rzeczywiście bardzo głęboko, bo dopiero na metrze 40, metrze 50 są regularne pochówki. Pozostałe nawarstwienia to są właściwie nawarstwienia narzutowe, zagruzowane, takie, które no, nie stanowią tego elementu ważnego, aczkolwiek w nich zawierają się zabytki archeologiczne, które My wyciągamy na przykład przez przesiewanie na sicie. Stąd też widzimy, że są fantastycznie zachowane i będziemy mogli je potem pokazać na pewno na wystawach.
Miejski Zakład Komunikacyjny w Opolu ma już 70 lat. Z tej okazji na placu Kopernika otwarto wystawę prezentującą jego historię.
Wystawa jest jednym z elementów towarzyszących obchodom 70-lecia spółki. Na 20 planszach zawarta została historia opolskiej komunikacji miejskiej. Jej lokalizacja nie jest przypadkowa, bowiem jak pokazują badania, przystanek na placu Kopernika jest drugi pod względem frekwencji przystankiem w mieście. Ekspozycja została przygotowana we współpracy z Archiwum Państwowym w Opolu. W ramach świętowania odbędzie się także Dzień Otwarty Zajezdni. 23 września MZK otworzy swoje bramy dla mieszkańców Opola oraz miłośników komunikacji miejskiej.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Dziś o cięciu stóp procentowych. Czyżby prezent na wybory? Prawie rok po ostatniej podwyżce stóp Rada Polityki Pieniężnej rozpoczęła cykl ich obniżek. To akurat nie zaskoczenie, ale skali cięcia nikt się z ekonomistów nie spodziewał. Stopa referencyjna spadła w środę z poziomu 6,75% do 6%, czyli o 75 punktów bazowych, podczas gdy większość prognoz mówiła o obniżce wynoszącej 25 punktów bazowych. Gwałtownie słabnie złoty. Sprawdziły się zatem przewidywania tych, którzy wieszczyli wciągnięcie Rady Polityki Pieniężnej w tryb kampanii wyborczej. Pojawia się zatem pytanie, ile zatem środowej decyzji Rady jest ekonomii, a ile polityki. Zwolennicy obniżek stóp wskazują, że wskaźnik rocznej inflacji obniżył się z 18% w lutym do 10% w sierpniu. Spada również inflacja bazowa, czyli z wyłączeniem cen żywności i paliw, która ma lepiej pokazywać sytuację w gospodarce. Do tego dotknęło nas poważne spowolnienie. W drugim kwartale tego roku polski PKB był według najnowszych danych o 0,6% niższy niż w porównaniu z analogicznym okresem 2022 roku. Skoro zatem drożyzna odpuszcza, a nastroje zarówno wśród konsumentów, jak firm są złe, nie ma co czekać. Trzeba zacząć ciąć stopy bez względu na kalendarz wyborczy. I to odważnie. Jednak nie brakuje też odmiennych głosów. Owszem, inflacja wynosi tylko 10%, ale po pierwsze to wciąż znacznie więcej niż poziom stóp procentowych, a po drugie to aż 4 razy tyle, co cel Narodowego Banku Polskiego. Zgodnie z nim ceny powinny rosnąć rocznie około 2,5%.
Fakt, kondycja polskiej gospodarki jest słaba, ale wynika tak w dużej mierze z ograniczenia wydatków przez konsumentów, a to z kolei spowodowane jest przede wszystkim wysoką inflacją. To drożyzna doprowadziła do stagnacji i jeśli nie zostanie skutecznie zduszona, pieniądze w sklepach będziemy wydawać nadal bardzo ostrożnie. Do tego zdrożała jeszcze ropa naftowa. Czyżby widmo kryzysu krążyło nad Polską? Drodzy Państwo, może być bardzo różne. Dziękuję za uwagę.
Sporo miejsca i czasu w dzisiejszym programie poświęcamy medykom, którzy oprócz operowania, badania mają także pasje i zamiłowania pozazawodowe. Najczęściej artystyczne. A to wszystko za sprawą Kongresu Kultury i Historii, który odbył się w Opolu. Zjechali lekarze z całej Polski, prezentowali to, co potrafią poza salą operacyjną czy gabinetem lekarskim. No to poznajmy opolskich medyków, którzy tworzą grupę, muzyczną grupę Reanimators New. Przedstawicielem tego zespołu w naszym studiu jest dr Marek Błaszczyk, gitarzysta basowy, a gdy nie gra, to piastuje stanowisko wiceprezesa do spraw medycznych w zespole przychodni Optima Medycyna. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry.
To przedstawmy tę grupę. Zacznijmy może od solistki. Wygląda mi, że jest to stomatolożka.
Nie.
Nie?
Nie. Pięknie wygląda, więc czemu bym miała nie być stomatolożką, ale doktor Kasia Stachoń jest chirurgiem. Jest chirurgiem ogólnym. Niedawno uzyskała specjalizację i jest naszą absolutnie czołową solistką.
Poza panem i panią Kasią, kto jeszcze gra w zespole?
W sumie jest nas szóstka. Doktor Jacek Polewiak, chirurg naczyniowy, klawisze.
Mhm.
Michał Rybczak, psychiatra, gitara prowadząca, pierwsza nazwijmy ją. Mietek Syrytczyk, druga gitara. Jest to jedyny spośród nas członek zespołu, który nie jest lekarzem, ale jest inżynierem z onkologii, który lata przepracował opiekując się rezonansami, tomografami i pacjentami na radioterapii. No i z tyłu mamy perkusistę, tego, który najmniej mówi, a najwięcej hałasu robi. Jest nim Marek Piętka, specjalista anestezjolog.
Panie doktorze, nie od dziś mówi się, że lekarze nie mają czasu, że wciąż tego czasu jest za mało dla pacjenta, że pracują od świtu do wieczora. To jak znajdujecie czas na ćwiczenia, na próby, bo żeby grać w takim zespole, to po prostu trzeba trochę czasu poświęcić na zgranie.
Dotknął pan najbardziej drażliwego i trudnego tematu w naszym graniu, tak naprawdę.
Ekstremalnie trudną sytuacją jest zebranie w jednym miejscu o tym samym czasie 6 medyków. Ze względu na ilość pracy, ze względu na ilość dyżurów, ostatnio także ze względu na życie prywatne naszej młodzieży, jak ja to mówię, którzy wychowują małe dzieci, ustalenie terminu i godziny próby jest naprawdę karkołomną sprawą. Jest to na mojej głowie. Ja czasami potrzebuję po parę dni, żeby dojść do jakiegokolwiek konsensusu, kiedy się możemy spotkać. A i tak godzinę przed się może okazać, że sprawa jest nieaktualna, bo ktoś wypada.
Ktoś tam wypada.
Proszę pamiętać, że lekarze dyżurują, pracują także w nocy. Tej pracy popołudniowej i wieczorowej mamy też sporo, plus jak się doda życie prywatne, rodzinne, no to naprawdę jest z tym kłopot. Ale sobie radzimy. A radzimy sobie w sposób następujący. Technologia nam tutaj pomaga. Mianowicie po wybraniu utworu, który chcemy grać i ustaleniu formy, staramy się go nagrać wielościeżkowo i potem w domu ten, kto może, to sobie to odtwarza i ćwiczy do tego w domu na tyle, na ile to jest możliwe. Także jak przychodzimy na próby, to zazwyczaj mamy potrzebę tylko zgrania się i dzięki temu te próby, jak są tak rzadko, a są naprawdę rzadko, to są na tyle wystarczające, że jeżeli mamy się przygotować do koncertu, to dajemy radę.
A gdzie koncertujecie? Czy w filharmonii, czy odwiedzacie też czasami salę szpitalną? No bo przecież znamy metodę leczenia muzyką.
Tak, powiem, że szczególnie na początku kariery naszego zespołu, albo nawet właściwie naszych zespołów, to graliśmy dla pacjentów. Był taki czas, że graliśmy czy to na onkologii, czy w szpitalach, dosłownie dla pacjentów.
Mhm.
Były to koncerty organizowane stricte dla nich, nawet czasami blisko sal pacjentów. Później troszeczkę te nasze plany koncertowe ewoluowały i generalnie gramy dla środowiska medycznego przy okazji rozmaitych jakichś mniejszych lub większych imprez pod tytułem na przykład Forum Rynku Zdrowia w Warszawie, gdy mamy tutaj jakieś kongresy, no i staramy się przynajmniej raz w roku albo czasami rzadziej niestety zrobić jakiś duży koncert, w cudzysłowie komercyjny, w Starym Domu w Domecku, gdzie zapraszamy nasze środowisko generalnie medyczne i tam wtedy dajemy czadu na całego.
Mhm. A jaki gatunek muzyki uprawiacie?
Taki, na jaki się umówimy. Problem polega u nas na tym, że jest nas szóstka, każdy ma inną wrażliwość muzyczną i każdy by chciał grać coś innego, ale gramy razem, więc konsensus jest niezbędny.
Mhm. Konsensus jest potrzebny.
Efekt jest taki, że gramy muzykę głównie, oczywiście covery, ale od lewa do prawa. Gramy zarówno covery klasyków bluesa, Erika Claptona, Cockera, Hookera, nawet breakoutów, Gramy muzykę nieco nowszą, Dire Straits czy Phila Collinsa z Genesis. Gramy także delikatne ballady Beth Hart. No i zdarzyło nam się zagrać instrumentalną muzykę z filmu Mission Impossible.
Mhm.
A ostatnio to po prostu ustaliliśmy, że zagramy muzykę rozrywkową, ale ja ją nazywam klasyczną, czyli Pink Floyd.
Panie doktorze, na koniec, krótko, czym jest dla was to granie w zespole, poza gabinetem, poza salą operacyjną?
Niezbędne do życia.
Naprawdę?
Niezbędne do życia.
Odreagowanie?
Przy naszym tempie tej pracy, przy tej ilości pracy, którą mamy, przy tym stresie, który jest z tą pracą niewątpliwie związany, to każdy z nas potrzebuje jakiejś formy odreagowania. Dla nas granie to jest po prostu coś wspaniałego. My przy tym odpoczywamy, a jak jeszcze się to komuś podoba, to dwa razy bardziej odpoczywamy.
I to potwierdza lekarz psychiatra, pani doktor Małgorzata Flaga-Łuczkiewicz w wywiadzie dla Gazety Wyborczej powiedziała, że 1/3 moich pacjentów to lekarze. Od studiów wpaja im się, że lekarz pracuje do upadłego.
Coś w tym jest. Faktycznie lekarze pracują do upadłego. Nie znam lekarza, który pracuje 40 godzin tygodniowo.
Mhm.
Zawsze to jest więcej. Przy czym pracuje się zarówno dużo czasowo, jak i długo. Mamy takich lekarzy, którzy mają 60, 70, 80, a nawet więcej lat i są aktywni zawodowo.
Sukcesów na tej niwie artystycznej życzymy. Muzyki lepiej się słucha niż o niej się mówi, więc na koniec fragment nagrania. Co pan proponuje?
Myślę, że mógłby to być fragment naszego występu właśnie ze Starego Domu, kawałek Genesis.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, dr Marek Błaszczyk, wiceprezes do spraw medycznych w zespole przychodni Optima Medycyna. No a dziś dla potrzeb programu gitarzysta basowy. No to posłuchajmy. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję.
Gypsy woman told my mother before I was born, you got a girl child coming, she's gonna be girl the gun, gonna make pretty men jump and shout, let the world wanna know what it's all about. But you know I'm here. Everybody knows I'm here. Woo! Well, I'm the hoochie coochie girl. Everybody knows I'm here.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego.
Tym razem będzie o pieniądzach, ale nie w banku, a w muzeum. Jest kwiecień 2004 roku. Do obiegu NBP wprowadza monetę kolekcjonerską z herbem województwa opolskiego. Uroczysta prezentacja tej monety odbyła się w Muzeum Śląska Opolskiego. To za sprawą wizyty w Opolu prezesa Narodowego Banku Polskiego Leszka Balcerowicza. Witamy, profesorze, w skromnych, ale gościnnych progach muzealnych, zdaje się mówić na powitanie dyrektorka placówki Krystyna Lenart. Profesorowi towarzyszy ówczesny dyrektor opolskiego oddziału NBP Krzysztof Gierek. Na spotkaniu jest poseł Ryszard Gala, są władze wojewódzkie z wojewodą Elżbietą Rutkowską na czele, profesor Dorotą Simonides, jest poseł Helmut Paździor, Stanisław Jałowiecki oraz profesorowie Bogusław Nierenberg i nieżyjący już Kazimierz Szczygielski. Oczywiście oprócz fotoreporterów także dziennikarze radiowi. Czy wystarczy tych monet dla wszystkich, profesorze? Pyta podchwytliwie redaktor Zbigniew Janowski. Profesor Balcerowicz z wrodzonym talentem krasomówczym odpowiada wprost. Jest to ósma moneta kolekcjonerska w serii Herby Województw. Są one wprowadzane do obiegu co miesiąc, więc na pewno wystarczy. Krótki wykład na temat pieniądza. O inflacji nikomu się wtedy nie śniło, dlatego miny słuchaczy zadowolone. Jak powie pan, co ja mam w ręku, to to coś stanie się pańską własnością, zabawia słuchaczy pan profesor. Panie prezydencie, pan otrzymuje prezent poza konkursem. Jak widać, prezydent Zembaczyński onieśmielony nieco tym podarunkiem. Nie będę miał kłopotów? Pomyślał. Należy dodać, że wartość tej monety kolekcjonerskiej to 2 złote. Od 2004 roku znacznie wzrosła. Tu poseł Gala dziękuje profesorowi i życzy, by Polska jak najszybciej do polskiego obiegu monetarnego wprowadziła kolekcjonerskie euro. A profesor Simonides, badaczka śląskiego folkloru, nawiązała do czasów, kiedy handel wymienny zapoczątkował rewolucję w historii naszej cywilizacji. Na spotkanie z bankowcem przybyli najmłodsi mieszkańcy Opola. Im wiedza o pieniądzu się przyda. Co prawda pieniądze szczęścia nie dają, ale bez nich trudno żyć. Wręczam ci tę monetę, niech ci przyniesie szczęście. Dobrze, proszę pana, odpowiada Janek, lat 10, dziś już dojrzały mężczyzna.
A goście zastanawiali się, czy Jasiowi uda się pomnożyć tę kolekcjonerską monetę. Rozmowom o pieniądzach w zabytkowych murach nie było końca. Nikt się wtedy nie spodziewał, że w 2022 roku inflacja będzie dwucyfrowa, a kraj się niemiłosiernie zadłuży.
Światu nigdy nie zabraknie wody. W razie potrzeby zrobią ją politycy z mózgu.